Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Star Wars Empire at War.
Construction complete. Building under construction.
Ja tutaj o czymś zapomniałem oczywiście. Eee, no i dzisiejszy odcinek zajm... Dzi- dzisiejszy odcinek zacznę może od odpowiedzi na pytanie Tomasza Antoniaka.
Construction complete.
Od ilu lat jestem youtuberem? Przed chwilą nie dostałem te pytanie właśnie. A więc jestem już youtuberem od jakichś czterech lat już.
Construction complete.
Cztery lata już chyba w sumie wybiły.
Building under construction.
Zacząłem w dwa tysiące dziesiątym, tak, to już cztery lata będą, bo zacząłem gdzieś w lipcu albo w sierpniu dwa tysiące dziesiątego roku.
Brigade standing by.
Ale start jak u mnie to zresztą była porażka, jak zresztą ze wszystkim innym. Ale nie chcę o tym specjalnie mówić.
Building under construction.
Dobra, ja trochę piechoty muszę sobie dorobić, bo mi cała poginęła.
Recruiting soldiers.
A i z tego co pamiętam, dwa A T A T straciłem.
Unit in production.
A nie, jedn, jedn, to wróć, to anuluj tego jednego.
Vehicle canceled.
Pomyliło mi się coś. Bo ja straciłem Veersa i dlatego. Dobra, i myślę, że to był taki największy punkt oporu. To ja teraz wyślę z Un- Unaccess e, tego Prodroida.
Construction complete. Reporting.
No i teraz na poziomie czwartym już całkiem szybko te, pro, te droidy całkiem szybko dochodzą. Bez kontekstu, bez podtekstów.
Reporting.
O, o, o! Świetnie, tylko trzeci poziom. Tylko mam tak trochę niekompletne siły.
Construction complete.
No ale to z kursant se wezmę.
Unit in production.
O, akurat widzę, że
Tartan Cruiser reporting.
to jest akurat pięć.
Location confirmed.
Ja szybciutko skorzystam z okazji,
Navigating. Tartan Cruiser reporting.
że jest tam tylko sta- stacja.
Tactical battle imminent.
No i ciśnie. Mógłbym auto, ale po co wcisnąć? I oczywiście chcę broadside'a na jedyneczkę.
Broadside cruiser reporting.
Cruiser.
This pitiful force is preventing our assault on the system.
No.
Dispatch them so that we can secure orbit for the Empire.
No i standardowa bitwa będzie.
Speed. Gunship reporting. Coming about. Destination confirmed.
Gazować mi tu szybciutko.
We're on our way.
Enemy forces ahead.
O, już w sumie.
Launching attack. Cruiser reporting.
I ty proszę ciebie ostrzeliwuj hangar.
Attacking. Batteries online. Weapons ready. Yes, sir. At your command.
Dobra.
Full speed ahead.
I ciśniemy.
Moving into position.
No jak zwykle.
Direct all fire on the shield generator.
My zajmiemy się naziemnymi.
Attack position.
A...
Fire on their shield generator.
Znaczy taka umowa.
Pressing the attack. Direct all fire on the shield generator.
Ale niestety jest chyba tak w zasięgu. I mi się zdaje, że w niego mierzą właśnie. Chyba że... Nie, to jednak nie w niego.
Fire on their shield generator.
Robisz im krzywdę?
Direct all fire on the shield generator.
No tak nie widzę, powiem szczerze.
Choose your reinforcements. At maximum unit capacity.
Location confirmed. Awaiting your command. Enemies in range.
No i dołącz do swojego kolegi.
Ready for battle.
Tartan cruiser reporting.
Dobra, my kontynuujemy w tym czasie masowy rozpierdol.
Setting shield generator as primary target.
A co ty tu, co to tu gówno robi?
Enemies in range.
Taking fire.
We've lost the missile launcher.
Enemies in range.
Closing on target.
I've got it.
No jakieś...
Directing fire on the shield generator.
Dobra, skupić ostrzał na shield generatorze, jak już mówiłem. Dobra, póki co widzę, że moje broadside'y są w miarę bezpieczne.
Our primary engine system is down.
Widzę, że komputery tak samo jak ja te broadside'y ignoruję.
Awaiting command. Initiating attack. Move to attack.
No co jest, ile potrzeba tartanów, żeby sobie poradzić z jedną eskadrą?
Awaiting your command.
No proszę was.
Reporting in.
Nowhere to run.
Ready for duty.
Dobra, i dalej to już formalności będą.
Direct fire at their laser cannon. We'll be there shortly.
Gdzie są pociski? Tutaj.
The missile launchers are the primary target.
Proszę mi to zniszczyć.
Weapons armed. Firing on the missile launchers. Systems online. Target confirmed.
No i już straciliśmy.
Destroying lasers.
To świetnie.
Cannons armed. Attack! Fire!
My nawet tak wiele widzę nie stracimy. Chociaż widzę, że coś tam już straciliśmy. Ale dużo tego nie ma w każdym razie. Proszę mi się zająć tą eskadrą.
Getting hot.
O, tam druga już.
Falling out of formation.
Chyba tartany wyszły. Sprawdzę to.
Roger that.
A nie, jest jeszcze jeden.
Cruiser here. Cruiser here.
Jeden w zupełności wystarczy.
Open fire! Attack that target!
A w sumie nawet wystarczą z ty-, typu taj, bo...
Ties reporting in.
Ojej, nie zesraj się.
We are victorious.
No. Widzicie, nawet nie musiałem w to ingerować. Yy, w to tartana. Wiecie. Dobra.
Tartan cruiser reporting.
Constructing unit.
I niedługo, jak tylko odzyskam Vadera i Veersa, przeprowadzamy atak naziemny.
Tartan cruiser reporting.
A w międzyczasie proszę...
Constructing unit.
Tartan cruiser reporting.
Chcę podejrzeć jeszcze raz Manam.
Tartan cruiser reporting.
Manam! Co ja z, tą, z tym Manam? Kurwa. Znaczy kapela była fajna, to jest w sumie jedna z nielicznych kapeli polskich, które tak toleruję jeszcze.
Tartan cruiser reporting. Advancing.
No i tyle no. Kapela fajna, ale dupy nie urywała. Dobra. Ciśniemy na Manam. A ja jeszcze w międzyczasie chciałbym podejrzeć.
Constructing unit.
No na Manam widzę, że to samo jest.
Prepare for my arrival.
Ready for ground assault.
O, już odzyskaliśmy Vadera.
A T A T ready.
A nie, Vader niestety musi w ko-, a na Karidę go wyślę.
Construction complete.
Dobra, Wir...
Tactical battle imminent.
Dobra. Są tylko korwety, więc może uda się, mimo że... Chociaż w sumie chyba nie, to jest tylko pierwszy poziom.
We will not be threatened by these thugs. See to it that their fleet is destroyed.
Enemy.
O nie, w życiu.
Orders, sir.
Dobra, atakować.
For the
Słabe przeci-,
Space station damaged.
Commencing attack run. Changing course to intercept.
Dobra, nie ma co.
We have been defeated.
Wciśniemy sobie magiczny guzik. Bo naprawdę nie ma co. Dobra, muszę się tym zająć.
I copy.
A w międzyczasie na szybciutko proszę to.
Vehicle in production. Tactical battle imminent.
Out.
Tactical battle imminent.
Co, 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 co? O, ale tutaj już... Dobra, widzę, tutaj są... A nie. W kosmosie. To mogłem w sumie auto włączyć, ale już dobra.
Form up right away.
Nie będę rozwiązywał moich wszystkich problemów w taki sposób.
Moving up.
Our sensors are reporting that a fleet is incoming.
Waiting order.
Show Them how we deal with traitors.
Jakie, jakieś mi się wydawało, błędy się zrobiły, ale to tylko...
Copy. All out.
There they are! Blast them!
Our shields won't protect us from those asteroids. Frequency open.
Dobra, spróbuję w taki sposób.
Concentrating firepower.
Intercepting.
Szans nie macie, poddajcie się lepiej.
I copy. Initiating attack.
Oj, pogrom będzie.
Let's move out.
Teraz wam pokażemy.
Let's go.
Fire for maximum effect!
Keep going. We're in attack position. Target sighted. Attack. Fire. Open fire.
Ruchy.
Attack that target. Attacking target.
Ale to długo nie potrwa. Niedługo powinni odwrót sto-, yy, chociaż nawet nie próbują od-, odwrotu stosować, co mnie bardzo dziwi. Nie no, serio, to jest dziwne, że oni do tej pory o odwrocie nie pomyśleli nawet.
Fire at will. Attacking. Targeting.
Ciekawe ile tam...
This way.
Ile wojska stracą w ten sposób.
Firing. Launching attack.
Bo niestety one są dosyć zwrotne.
Attack position.
I to jest ich duży problem.
Pressing the attack. Initiating attack.
Dobra, tutaj chyba będzie się bez komentarza, bo jedyne co robię tutaj to niszczę marne transportowce.
We're in attack position.
The enemy has been defeated.
No, wynik walki był od początku znany. Może jakieś tam myśliwce straciliśmy, które mnie akurat nie interesują.
Building under construction.
Confirmed.
Teraz proszę, gdzie jest Veers? A, tutaj. Teo nie mam zaznaczonego.
TIE Scout reporting.
As the Emperor wills.
Right away.
Dobra, mam nadzieję, że nie zdążyli się jeszcze odbudować specjalnie.
Construction complete.
Trochę ich poblokujemy tam.
That is the system.
Zaryzykuję, zostawię frezję bez opieki. No tutaj też już widzę, coś jest.
Invasion commencing.
Ale korwety to raczej za mało, żeby... Dobra. Wysoka wartość kredytu widzę. A to już wiem, że tutaj będą na pewno.
Choose your reinforcements.
Destination is acknowledged.
At max.
Destination.
There can be no diplomacy with rebels. Deploy some troops and show them how we negotiate.
Dobra, na razie się przyzwiemy tylko nich.
Awaiting your orders.
No, odwróćcie się. I robimy desant.
Deploying stormtroopers.
O.
Reporting.
The enemy is approaching.
Affirmative.
Turret constructing. Turret constructing.
Your orders, Commander?
Dobra, i ciśniemy do przodu.
Acknowledged. Excellent suggestion.
Musimy zająć sobie kolejny punkt.
Moving to secondary position.
Destination is acknowledged.
Support order acknowledged.
Construction complete.
Kryją się. Myślą, że im to coś pomoże.
Construction complete.
I am en route.
Dobra, nie zajmuję się. O, już, już są pod y, punktem.
Coordinates received. Right away. Sir?
We'll back you up.
Moving out, sir.
We'll cover you.
As you command.
Mam tylko nadzieję, że nie spotkam na drodze żadnych T dwa B.
Affirmative.
Providing backup.
Bo specjalnie nie mam na to ochoty.
Moving to that location.
Right behind you.
I anticipate no problems.
No, o tym mówiłem.
Moving to secondary position.
Activating energy weapon.
O nie! Tego, o tym nie było mowy.
You can start your advance momentarily. We'll clear the way for you. They call that a defense.
Dobra. Celować mi w to.
Confirmed and complying. I anticipate no. Complying with orders. We'll clear the way for you. I will crush them.
Bombing run available.
Dobra, mamy problem.
Dropping additional soldiers. Reporting. Target acquired. I am ready.
Aha, co oni tu mi budują?
Dobra, lepiej... O, o nie! Źle.
They will die.
Support order acknowledged.
There will be nothing left of them.
We'll back you up.
Dobra, musimy...
Awaiting orders. Ready.
Dobra. Ach.
Target confirmed. Yes, sir.
Dobra, wy. Zajmijcie ten cholerny punkt, zanim się zdenerwuję.
Moving out.
What is your order?
No co jest, kurna.
Roger.
Nie mogę tego zbudować. No patrzcie, no. Co za gówno.
Reporting in.
Was ist Scheiß.
Roger that.
As you command. Yes, General.
Nie no, ja muszę to zbudować.
Standing by.
Bo jak tego nie zbuduję, to będzie krucho.
Repair station constructing.
Yes, Commander.
I tutaj proszę.
Acknowledged.
Już chyba wiem, skąd oni to mieli. Muszą mieć tutaj na pewno fabrykę ciężkich pojazdów, czy coś w tym stylu.
Destination set. Proceeding to target.
Form up.
Choose your reinforcements.
Dobra. Vader obowiązkowo ma być.
Construction complete.
On my way, sir. Destination set.
I jeszcze jakieś tam... I więcej piechoty trochę.
Moving out.
At maximum unit capacity.
Advancing.
Serio, te A T A T to raczej będą zastępywać wszelakie.
Awaiting orders.
Yes.
Co tam leci? Dobra, zajmę się tym.
As you wish.
Szkoda życia na niego. Jezus Maria.
Repair station constructing.
You presume too much.
Vader. Co ty odwalasz?
As the Emperor wills.
Incoming rebel fire. Ready.
Może tak w to byście... A.
I find your lack of disturbing.
O Boże, aleś ty uciążliwy. Dobra, sytuacja, mam nadzieję, że opanowana.
What is it?
To ten jest jeszcze uszkodzony z tego jeszcze.
All too easy.
Repair station constructing.
Ready for orders.
You found something.
Dobra. I co robimy dalej?
Your destiny lies with me.
What is your directive?
Dobra, Vader, musisz się nimi zająć.
Prepare to die.
Bo jak widać, niestety ten A T A T o dziwo nie jest taki dobry na piechotę, a kurwa powinien być.
Yes.
A T A T ready.
What? They will join us or die.
Copy.
Dobra, na, na taką garstkę no to szkoda większego zachodu. Więc nie będę nawet używał.
You may dispense with the pleasantries. Alert all command.
Dobra, idę poszaleć Vaderem. Tamten punkt już oleję.
It will be done. As you wish.
A czemu już jest taki ranny, ja się pytam.
As the Emperor wills. All too easy.
Dobra, to tutaj już mogę sprzedać na...
Repair station has been sold.
Dobra, nie mam tyle czasu.
Repair station has been sold.
I ciśniemy dalej.
I'm here, sir. Ahead to that position. I anticipate no.
What now?
A, to Veers był.
Construction complete.
To Veers taki poszkodowany.
You men follow me.
Dokładnie. Na nich to szkoda życia.
Cover my approach.
O nie!
Construction complete.
I am ready. The fools attack me. Do not fail me.
Reinforcement point contested.
Colonel Veers reporting.
O, jest Veers. Ja proszę.
Divert all power to fire.
Dobra, Vader...
My armor can only take so much.
O nie, Vadera znowu stracę. Protestuję. Co za bullshit.
Reporting in, sir. They shall perish.
We'll cover you.
Ready to receive your transmission.
Cudownie, ja znowu nie trafiłem.
Extinguish the enemy.
Providing backup.
I read you. They will not be a problem.
Dobra.
Attacking.
Right behind you.
O mój Boże. Nie.
Bomber standing by.
Nie zgadzam się.
Commencing Moving to attack. Run. They are no match. I anticipate no problems.
Come on, man, this way.
Tylko gorzej, że teraz nie będę miał bombardowania na budynki.
You can start your advance momentarily. We are ready to assist.
Ale nie szkodzi.
They call that a defense.
No jednak trochę to...
Lead the way.
Ważne, że jeszcze Veersa nie straciłem, to chociaż tyle. Nie będę tak długo czekał.
Confirmed and compliant. Target acquired.
I copy.
Copy.
Dobra.
I'll be there shortly.
We are ready to
Distance
Proszę
assist.
calculated.
tutaj.
Acknowledged.
Turret constructing. Reinforcement point contested. Reporting.
A wy zajm-,
Advancing.
zajmijcie się tymi błaznami. Albo poczekamy, aż natknie
Construction.
Reporting.
się na jak...
Additional garrison on the way.
O! Znaleźliśmy coś.
Awaiting your orders.
Turret constructing.
Armored transport ready.
O nie! Nie ma mowy. Chociaż widzę, że te A T A T nawet nieźle znoszą ciosy tego właśnie gówna.
Your orders, Commander? I will crush them. They will die.
We'll check it out.
There will be nothing left of them.
Construction complete.
They shall perish.
We'll assist you.
Acknowledged.
Extinguish the enemy.
Acknowledged. Order acknowledged.
Wy zajął się tymi błaznami.
Reporting in. Commencing attack.
Przestańcie. Tylko się ośmieszacie.
Weapons armed.
Proceeding. Bombing run available.
On my way, sir.
Come on, man, this way.
Walker moving out.
Lead the way.
Ciekawy jestem, czy się złapię za głowę. Jak...
Walker moving to attack.
Affirmative. Turret constructing.
Ciekawe, czy ja się złapię za głowę, kiedy spojrzę na listę strat.
Roger that. Form up.
I am ready.
Construction complete. We are victorious.
No pewnie, że odnieśliśmy zwycięstwo. No ale tutaj będą stały chyba głównie kopalnie, mi się zdaje. A, tylko szturmowców stracili. No, no tak, bo mieliśmy dwa plutony.
System control achieved.
Order acknowledged.
Reszta
Constructing.
was się na Frejdę. Na Frezi. Boże, co ja mam z tym Heroesem, no.
Roger.
Oprócz tego, że to była naprawdę gra po prostu wybitnie dobra.
Vehicle in production. Construction complete.
Już nie wiem naprawdę, czy te aklamatory inwestować, ale dobra, może się przydadzą jeszcze.
Tartan cruiser reporting.
A z dowódców polowych to, znaczy się żadnych dowódców nie będę najmował, bo to jednak strata pieniędzy, bo oni, mam takie przykre wrażenie, że nie działają.
Cruiser online.
Beginning construction.
I teraz następny ruch to przypuszczam, że chyba będzie Manan.
Unit in production.